Mamo! Tak się prezentuje taki piękny hotel, który ma bardzo fajne miejsca do wypoczynku i do romantycznej kolacji.
I do fajnej imprezy.
Właśnie.
Fajnie było, Marcysia, na evencie?
Fajnie, tylko się objadłam i chcę teraz do toalety, a mama mi nie pozwala.
Gdzie, a kogo spotkałaś na evencie? Opowiedz. Od kogo brałaś autograf? Od Alka Ba
Od Alka Barona i od Sandry.
i od Sandry, tak? I co, są fajni?
Tak. A Baron i ktoś tam jeszcze siedzą razem.
Sandra.
Jakby nie Sandra, tylko to jest w The Voice Kids.
A, no to nie mówimy The Voice Kids, tylko mówimy o dzisiejszym evencie.
I chodźcie zobaczyć, jaka ścieżka.
No to co? Idziemy ścieżkę zobaczyć.
No.
No.
No i ja wchodzę i już tu są zapalone gwiazdy.
I jest taka ścieżka, gwieździsta ścieżka.
No, bo ja jestem tu gwiazdą. Nie ma wymowy, że...
No, jesteś najważniejszą moją gwiazdą na niebie.
A tu nie ma gwiazd, tylko
O, tu jest patio takie fajne. Wow, ale co?
taki ogród. I tu też jest taki ogród.
A tam widać arkady pod spodem, zobaczcie, tam w okienku malutkim.
No.
Idziemy zobaczyć. Tam byliśmy właśnie. Tam byliśmy. Ale cudnie.
A teraz patrzcie, gwiazdy, bo ja jestem gwiazda, a to jest wejście. I my oczywiście tu wchodzimy. Gwiazdy schodzą po czerwonym dywanie. I teraz nie ma czerwonego dywania, bo nikt nam nie rozwalił.
Ale jest gwieździsty dywan, zobaczcie.
Ale jest gwieździsty dywan, bo my jesteśmy oczywiście gwiazdami. A, i jeszcze jedno. Pokażę wam coś. Za mną, patrzcie. Otwórz się.
O, Marcysia czaruje. Ja.
I mój klimat, zamknijcie.
No to pokażesz nam wszystko teraz? Tu jest bar. Piękny bar. Można robić sobie zdjęcia ładne.
To jest kolejne wejście. To jest kolejne wejście.
Można się spotkać tutaj na randce. Albo na spotkaniu. To chodź nam pokaż, gdzie ten event był. Ale piękny ten zamek. O jacie.
No i tu są takie
I co, tu była ścianka, tak? Tu robiłaś zdjęcia.
I najlepsze. Tu jest dopiero ścianka.
Tu jest dopiero ścianka.
No to chodź, pokażesz tą ściankę. Robiłyśmy.
No i moje skrzydła.
Piękne. A z czego one są zrobione? Ale piękne.
Z takiej folii.
Śliczne. Dobrze, to pokazuj, Marcysia, dalej.
Tutaj były słodycze, ale już nie ma.
No to pokaż, gdzie było rozdanie nagród. O, tutaj można wejść. Tu można wejść. Można wejść. Tu była, zobacz, scena. Pokaż tu ściankę.
Była scena. Tutaj była scena, ten opowiada.
No to tu była licytacja prowadzona. Chodź, pokaż. O, i ciocia Ela jest. Ciocia Ela jest. O, i tutaj mamy korzenie. Zobaczcie. Tam taki las jest.
Tu.
Co tu było, Marcysia?
Tutaj była licytacja i kto więcej na rzecz fundacji Rock and Roll.
Na rzecz fundacji Rock and, czyli fundacji, która wspiera.
Dzieci chorowe na raka i również i dorośli.
Dobra, musisz głośno mówić, bo nie słychać. I tu mamy to, o, i tu jest Rock and Roll, możesz pokazać tą fundację. A to jest nie rock and roll, tylko to jest Rock and roll.
Rock and roll. A ja właśnie oddałam takie właśnie,
Piękne skrzydełka. Ty jesteś cała jak skrzydełko. To chodź. Marcysia
że się załapałam.
jeszcze Marcysia je, bo głodna. A co Marcysia wybrałaś z menu?
Ziemniaczki, drzewo, tak zwane drzewo, pierś kurczaka i marchewka to była, ale zniknęła.
Dobra, a ja wybrałam rybę i gnioci, chyba się tak nazywa. W ciężkim dniu wracamy do...
Domu.
Pięknie jest tutaj.
Widzicie, otworzyły się.
Otworzyły się i wracamy do domu.
I wracamy gwiazdową drogą.
Gwiezdną drogą.
Gwiezdną drogą.
Gwiezdnym szlakiem.
Tylko nie wiem czemu no, nie można tego podnieść.
Zobaczcie, jak nice.
No patrz, no nie da się tego podnieść. Ale ślicznie. A tu są rośliny. A pod spodem rośliny. Gwiezdna droga.
Pa, pa. Kiedyś tu wrócimy.
Pa!
Pa. Pa.